Cześć, witajcie, ja nazywam się hincul i dzisiaj mam dla Was do zaprezentowania bardzo ciekawy materiał. Może dla niektórych mniej ciekawy, ale sześć lat gry World of Tanks na konsolę to jednak jest troszkę czasu. Tak jest, sześć lat temu ta gra trafiła na konsolę. Moje sześć lat z akurat WOTem będzie chyba w następnym miesiącu. I co Wargaming nam takiego przygotował? Jak każdego roku dostajemy specjalny pojazd premium i tutaj jest właśnie ten oto pojeździk Ironclad T dwadzieścia dziewięć, radziecki pojazd. Oczywiście musimy ten pojazd odebrać, tam chyba jest jakiś wyznaczony czas, zaraz zobaczymy, gdzieś tutaj jest prawdopodobnie napisane. Dzisiaj do osiemnastego lutego ten pojazd możemy odebrać właśnie. Każdy z graczy, który po prostu gra na konsoli, pojazd otrzyma za darmo. Co takiego jeszcze Wargaming nam ciekawego przygotował? Jest tego naprawdę sporo. Mamy stary, nowy czołg H W K trzydzieści, mamy nowe skrzynie wojenne z nowymi pojazdami, plus dodatkowo większe szanse na otrzymanie nagród z tych właśnie skrzynek. Od dzisiaj wchodzi tryb dowódcy, ostatni już sezon to już jest wielki finał, tak więc jeżeli ktoś jeszcze nie wbił tego pojazdu premium Panzerknackera z magazynkiem, tak więc jest jeszcze szansa. Ja sam jeszcze tego pojazdu nie posiadam, mam nadzieję, że coś mi się uda wbić kilka punktów i pojazd trafi do mnie do garażu. Kolejna nowość, jeżeli ktoś potrzebuje wolnego doświadczenia, to jest obecnie fajny przelicznik, bo mamy aż za jedno złoto trzydzieści dwa punkty wolnego doświadczenia. To jest naprawdę niezły przelicznik. Słuchajcie, zawsze tak standardowo chyba jest dwadzieścia pięć, a tutaj mamy aż trzydzieści dwa, tak więc nieźle, jeżeli ktoś potrzebuje wolnego doświadczenia. Mamy naprawdę niezłą okazję, aby sobie właśnie zgromadzić wolne doświadczenie. Dodatkowo, jak doskonale wiecie, możemy wolne doświadczenie zamienić na perki naszego załoganta, tak więc no, dla każdego coś miłego. I teraz co jeszcze Wargaming nam takiego przygotował? Słuchajcie, od jutra, tak jest, od jutra będziemy mieli szansę wygrać trzy Xbox One X. Specjalna edycja konsoli, tak jest, jest trzy konsole do wygrania. Co jedynie musimy zrobić? Wargaming napisał, że musimy po prostu dać posta na wszystkich tych właśnie profilach społecznościowych Facebook, V K, Twitter, forum czy Reddit. Musimy zaprezentować naszą najlepszą potyczkę, jaką nam się udało do tej pory zrobić. To nie jest liczone kto ile, kto zrobił najwięcej, tylko chodzi o to, aby po prostu dodać, a oni będą losować i jeżeli trafi na nas, staniemy się szczęśliwcem, który zostanie obdarowany przez Wargaming specjalną edycją Xbox One X i to jest od dwunastego do dwudziestego pierwszego. Od jutra mamy za pierwsze zwycięstwo razy pięć doświadczenie na każdym pojeździe od jutra do trzynastego, tak więc też bardzo fajnie, sporo, słuchajcie, bardzo dużo zniżek, naprawdę jest tego sporo i na kamuflaże, na jakieś napisy i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo, słuchajcie, mamy aż trzydzieści procent zniżki na pojazdy premium, te, które posiadamy w drzewku, tak więc naprawdę tutaj jest niezły wybór tych pojazdów. I teraz naprawdę coś zaskakującego. Paczki, paczki z pojazdami premium i zobaczcie, tutaj choćby nawet weźmy sobie ten zestaw, osiemnaście tysięcy golda, no jest to sporo, ale jakie tutaj są pojazdy, osiem pojazdów, mamy Progetto, mamy Lighta czterysta trzydzieści dwa, mamy kolejnego Ivena dziewięćdziesiąt, Paladin, jest Centurion, ten taki frikowaty, jest K W dwa, kolejny lajcik, Chimera i za to osiemnaście tysięcy. Ogólnie jest siedemdziesiąt pięć procent zniżki na pojazdy premium. Tu kolejne pojazdy S U sto pięćdziesiąt dwa, K W dwa, Bizon, czyli T sto trzy, Kirowiec i za to wołają sobie tylko trzynaście tysięcy z małym groszem. Pojazdy niemieckie, tutaj mamy Tigera, mamy Lighta, Irona, Skorpiona i zobaczcie, cena dwanaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Ja chyba za Skorpiona płaciłem trzynaście tysięcy za jeden pojazd. Tu mamy cztery pojazdy i w sumie bardzo dobre pojazdy, bo naprawdę te premki potrafią nieźle zarabiać. Słuchajcie, tych zestawów jest naprawdę dość sporo, ale najbardziej właśnie akurat ten zestaw mi się podoba. Pierwszy, ale dość drogi. Tyle, że jeżeli ktoś posiada już dane pojazdy z tych zestawów, oczywiście tutaj dostajemy zwrot w złocie, tak więc jeżeli ktoś chce na przykład nabyć ten zestaw za dwanaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt i posiada trzy pojazdy, brakuje mu na przykład tego lighta, no to wtedy za te trzy pojazdy otrzymuje zwrot w złocie. To jest moim zdaniem niezły deal. Tak więc naprawdę jest tego sporo, ale mało tego, dzisiaj pojawi się materiał, który będzie nam mówił, co jeszcze ciekawego zobaczymy. Na razie nie mogę Wam zdradzić tego, no bo tam będzie naprawdę dość sporo fajnych rzeczy. Jeżeli tylko się materiał pojawi u nich na kanale na YouTubie, od razu zrobię materiał, bo naprawdę będzie coś niesamowitego, gdzie wielu, wielu graczy na to czeka. Tak więc słuchajcie, świętujmy szóste urodziny gry World of Tanks, no i niech R N G będzie z Wami. Z mojej strony to wszystko, dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia. Hej!